Wisława Szymborska.
Wisława Szymborska.
Nic dwa razy.
Dwa razy.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy.
Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny.
Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny.
Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Choćbyśmy uczniami byli najlepszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Żaden dzień się nie powtórzy.
Żaden dzień się nie powtórzy.
Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy.
Nie ma podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy.
Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno.
Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak jakby róża przez otwarte wpadła okno.
Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie.
Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie.
Róża?
Róża?
Jak wygląda róża?
Jak wygląda róża?
Czy to kwiat?
Czy to kwiat?
A może kamień?
A może kamień?
Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem?
Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem?
Jesteś, a więc musisz minąć.
Jesteś, więc musisz minąć.
Miniesz, a więc to jest piękne.
Miniesz, a więc to jest piękne.
Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.
Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.